Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w Chacie Tarota. Jest to czytanie na czerwiec dla wszystkich osób spod znaku Barana. Zobaczmy, co do Was nadchodzi w czerwcu. Czego możecie się spodziewać, co nowego pojawi się u Was. Energia główna, przewodnia, karta ósemki mieczy. Co odchodzi do przeszłości, co się kończy. Jest to energia dziesiątki pucharów. Jaka energia nadchodzi do Was w drugiej połowie czerwca? Cztery miecze. Jaka jest dla Was rada? Karta koła fortuny. I z jaką energią kończycie czas czerwca, przechodzicie w czas lipca. I tutaj mamy pazia mieczy. W tym miesiącu macie bardzo dużo energii powietrza, energii związanej z intelektem, z komunikacją, z aktywnością intelektualną, energią, która odchodzi, energia, która się kończy, która już nie będzie Wam dalej towarzyszyć. Jest energia dziesiątki pucharów i ona jest, ona jest związana z emocjami, z relacjami, z osiągnięciem czegoś, co było Waszym marzeniem, co było Waszym pragnieniem, co było dla Was bardzo przyjemne. To są jakieś spotkania rodzinne, to są sprawy dotyczące ślubów, zaręczyn, powiększenia rodziny. To są spotkania towarzyskie, które są dla Was niezwykle przyjemne. Mieliście czas na to, żeby się zrelaksować w towarzystwie osób, które są dla Was ważne, w towarzystwie bliskich, w towarzystwie osób, dzięki którym możecie poczuć, że ta relacja, że ten związek, że sytuacja, w której przebywacie, jest dla Was naprawdę pełna, jest dla Was pewnym spełnieniem, jest dla Was czymś bardzo wyjątkowym. Pracowaliście na to, udało Wam się dojść do tego poziomu zaawansowania, jeżeli chodzi właśnie o Wasze relacje i emocje, i będziecie z tego powodu bardzo zadowoleni. Jest to bardzo spokojna, bardzo zrównoważona, bardzo dojrzała energia. Energia przejścia też na wyższy etap zaawansowania pod względem relacji, pod względem naszego rozwoju emocjonalnego, wspólne zamieszkanie. To może być zdeklarowanie się, że chcecie być razem, że chcecie dalej kontynuować daną relację, związek. To jest e, sytuacja, w której zdajecie sobie sprawę też z tego, jak udane macie życie rodzinne i jak udane są wasze relacje z najbliższymi, z przyjaciółmi. Jest to poczucie wspólnoty, poczucie spełnienia, poczucie ogromnego zadowolenia z tego, co udało Wam się wypracować, zdobyć właśnie w tych kwestiach.
Energią główną, energią przewodnią jest energia powietrza, energia mieczy, w tym przypadku ósemki mieczy, które mówią o tym, że możecie mieć tendencję do tego, żeby się zamartwiać, żeby się skupiać na jakichś szczegółach, na jakichś elementach, detalach pewnej sprawy, które mogą być dla Was trochę niebezpieczne. Patrzenie w jednym kierunku, które jest, który jest negatywny, który jest niewłaściwy, będzie dla Was dużo łatwiejsze niż popatrzenie na Waszą rzeczywistość w sposób pozytywny, w sposób otwarty. Tutaj karty Was przestrzegają przed tym, przestrzegają Was przed tym, żeby nie iść w stronę pesymizmu, żeby nie iść w stronę zamknięcia się na świat, zamknięcia się na nowe możliwości, na nowe szanse rozwoju, o czym też mówi karta Rady. Tutaj pojawia się Wam karta Koła Fortuny, która mówi o możliwościach, która mówi o otwartości, o czymś zupełnie przeciwnym do tego, co reprezentuje karta ósemki mieczy dla większości z Was, czyli takiego zamknięcia, niechęci do tego, żeby się rozwijać, żeby iść do przodu, rozmyślania, e, zamartwiania się, tworzenia sobie historii różnej w głowie, co może pójść źle, e, w jaki sposób możecie to wszystko zepsuć i na pewno w coś pójdzie niewłaściwie. Jest to skupienie się na tym, jak można sobie nie poradzić z daną sytuacją. Jest to przetłumaczenie sobie rzeczywistości na e, te negatywne aspekty. Natomiast e, karta Koła Fortuny, który pojawia się na pozycji Rady, mówi o tym, żebyście to przezwyciężyli, żebyście byli otwarci na szanse, na nowe możliwości, które pojawiają się dla Was w tym miesiącu. Karta Koła Fortuny mówi o tym, że możecie spotkać nowe osoby, że możecie być otwarci na spotkania towarzyskie, bo dzięki temu będziecie mieli szansę na to, żeby się rozwinąć. Nie tylko jeżeli chodzi o kwestie właśnie relacyjne i towarzyskie, ale też mogą pojawić się bardzo ciekawe propozycje, bardzo ciekawe inspiracje, bardzo ciekawe rozmowy. Będziecie mieli szansę na to, żeby nauczyć się czegoś, żeby zdobyć coś, co było dla Was do tej pory nieosiągalne. Ta karta też mówi o możliwości rozwoju zawodowego dla tych osób, które są tym zainteresowane. Będą się pojawiały możliwości na przykład zaaplikowania do nowej pracy. Będą możliwości spotkania się z osobami, które mogą na przykład być zainteresowane współpracą z Wami, prowadzeniem wspólnej działalności gospodarczej. To są bardzo ciekawe, bardzo twórcze, bardzo rozwojowe e, projekty, propozycje i oferty, które będą pojawiały się na Waszej drodze w czerwcu. Będą dla Was wyjątkowo ciekawe, wyjątkowo interesujące. Natomiast Wy sami możecie być właśnie w tej energii zamknięcia, możecie być w tej energii skupiania się na tym, co może pójść źle. Karty tutaj Wam ewidentnie sugerują, żebyście starali się przezwyciężyć tą sprawę.
tą sytuację. W drugiej połowie miesiąca nadchodzi odpoczynek intelektualny. Przezwyciężacie tą energię ósemki mieczy, odpoczywacie, relaksujecie się, odchodzicie od tego, co jest dla Was problematyczne, odcinacie się od tego, co jest dla Was negatywne, dajecie sobie szansę na to, żeby się właśnie zrelaksować, odpocząć, żeby skupić się na sobie, na swoich potrzebach, szczególnie jeżeli chodzi o jakąś trudną komunikację, jeżeli chodzi na przykład o komunikację w pracy, która była dla Was bardzo wymagająca. Jeżeli chodzi o komunikację w domu, która była dla Was też bardzo przytłaczająca, trudna. To jest moment, to jest energia, która pozwala Wam się od tego wszystkiego odłączyć, która pozwala Wam się skupić na sobie, która pozwala Wam się w pewien sposób odizolować od tych wszystkich problemów, od tych trudności, które mogą pojawiać się u Was w czerwcu. Druga połowa miesiąca będzie dużo łatwiejsza, będzie dużo spokojniejsza, dużo bardziej zrównoważona. Będziecie mieli szansę na to, żeby odseparować się od tego, co jest dla Was negatywne, przytłaczające, co Was ciągnie w dół. Sami zapanujecie nad tą sytuacją, sami postanowicie, jak chcecie prowadzić te swoje myśli, w jaki sposób chcecie nimi zarządzać. W drugiej połowie miesiąca nadchodzi do Was siła spokoju, nadchodzi do Was siła zrównoważenia i balansu. Przechodzicie w czas lipca z energią pazia mieczy i tutaj już jest bardzo konkretna energia. Paź mieczy jest to energia początkowa, jest to energia rozwoju. Z drugiej strony jest to też energia mówiąca o tym, że wiecie, czego chcecie. Chcecie się uczyć, chcecie się rozwijać, chcecie wejść na jakąś nową ścieżkę waszej edukacji, chcecie poznać coś nowego, chcecie dowiedzieć się czegoś na przykład o innej osobie. Jeżeli jesteście zainteresowani sprawami romantycznymi, ta karta mówi bardzo często o tym, że naprawdę jesteśmy zainteresowani drugą osobą, chcemy prowadzić rozmowę, chcemy angażować się w spotkania, chcemy poznać tą drugą osobę. Jest to karta mówiąca o otwartości, o tym, że chcemy przyswajać wiedzę. Dla osób, które są zainteresowane sprawami zawodowymi, sprawami związanymi z rozwojem intelektualnym, to jest karta możliwości, to jest karta kursów, to jest karta rozwoju. Będziecie mieli możliwość, żeby porozmawiać na przykład z waszym szefem, że jesteście zainteresowani jakąś kwestią i on wam zaproponuje, żebyście szli w tym kierunku. Będziecie popychani przez rzeczywistość w kierunku rozwoju, ale sami też będziecie wykazywać tę inicjatywę, będziecie bardzo zainteresowani jakąś kwestią. Tak więc koniec czerwca jest w pewnym sensie zredukowaniem tych wszystkich energii, które były dla Was trochę trudne, szczególnie ta ósemka mieczy Była dla Was sytuacją, była dla Was jakimś projektem, kontaktem z drugą osobą, bardzo wymagającym. W pewnym sensie udaje Wam się zredukować te trudności, które były, które towarzyszyły Wam w pierwszej połowie miesiąca. Udaje Wam się zdecydować, jak możecie rozwiązać daną sytuację. Bardzo szybko decydujecie o tym, co jest dla Was najlepsze, bardzo szybko decydujecie o tym, w jaki sposób najkorzystniej będzie Wam się rozwijać, co będzie dla Was najlepszą drogą rozwoju. Tak więc udaje Wam się zatrzymać te, ten przypływ negatywnych myśli, ten przypływ autokrytycyzmu, który może się pojawić szczególnie w pierwszej połowie miesiąca i pod koniec czerwca nareszcie idziecie bardzo prostą, bardzo jednoznaczną, bardzo klarowną ścieżką, drogą Waszego rozwoju. Podsumowując, w tym miesiącu towarzyszy Wam przede wszystkim energia mieczy, energia powietrza, energia intelektu, komunikacji, również komunikacji formalnej związanej z urzędami. Pierwsza połowa miesiąca to jest, to jest moment, w którym możecie mieć tendencję do bardzo intensywnego myślenia o wszelkich szczegółach projektów, zadań, które Wam towarzyszą, w które jesteście zaangażowani. Natomiast tutaj możecie mieć tendencję do autokrytycyzmu, możecie mieć tendencję do tego, żeby skupiać się na negatywach tych zadań. Uda Wam się z tego wyjść, uda Wam się zredukować tą energię do czwórki mieczy, uda Wam się odpocząć od tego, co było dla Was trudne i przytłaczające. Karty Wam sugerują, żebyście byli otwarci na nowości, żebyście byli otwarci na nowe szanse, które będą pojawiały się na Waszej drodze, szczególnie dlatego, że pod koniec miesiąca będzie Wam towarzyszyła energia wspomagająca Wasz rozwój. Wykażecie się ciekawością, wykażecie się cierpliwością i wykażecie się tym, że i wykażecie się bardzo sprawną komunikacją. Paź mieczy to też jest bardzo sprawna, bardzo udana, bardzo pasjonująca komunikacja. Moi drodzy, życzę Wam wszystkiego, co najlepsze. Mam nadzieję, że moje filmiki Wam się podobają. Jeżeli tak, serdecznie Was zapraszam do subskrypcji, do lajkowania i do zobaczenia już wkrótce.